Siema, tutaj Jax. Dziś sobie zagrałem bedziki, ale moja czułość po prostu graniczy z cudem. Jak zauważyliście, na moim kanale ostatnio się przestały pojawiać, znaczy nie przestały, tylko o wiele rzadziej je się pojawiają, no bo nie mam w ogóle na nie pomysłu, no i nie chce mi się nagrywać, ale głównie to dlatego, że nie mam pomysłu na nie. Dobra, spróbujmy, tu jest podkreślone, obudować beda. Matko, nie da się. Jak tu ma jest jeszcze PvP, to naprawdę. Przecież ja tak na PvP w ogóle nie zrobię. Gdzie jest mój... Nie gadaj, że mój typ wyszedł. Dobra, tam jest. Myślałem, że on wyszedł. Przecież tu Fireball Jumpa nie walnę. Dobra, spróbujmy kogoś rozdupić. Chociaż ten kursor tak słabo nie chodzi. Tu już typek, dobra, lecimy do niebieskich. Jak ja jednej osobie chociaż rozwalę beda, to już naprawdę też się będę cieszył. Speedbridge'a wolę nie walić, bo ja często przy speedbridge'u spadam. Nie, oni idą do czerwonych, dawaj. Marek, uda ci się. No jaja sobie ze mnie chyba jakieś robisz chyba. Nie mamy beda. Dobra, bedziszka nie mamy, ale pierwszy bedzik poszedł, co to było? Easy. Dobra, więc mamy chociaż jednego fraga. O, nawet mój sojusznik żyje. Myślałem, że on tam do Voida spadał. Nie wiedziałem, że ja choć jednego małego beda. Dobra. Ho, kozaku, lecimy na PvP. Chodź tu. O Jezus, plecy mi on będzie robił. Ma tylko 8 HP. Aj! No ale jak na taką słabą czułość, to nawet dobrze. Choć nawet jednego HP mu nie zadałem. Zagramy sobie takie 3 rundki. 3 rundki według mnie będą idealne. Jak chcecie, żebym jeszcze nagrał coś takie, bo ta czułość mi się podoba. O, muszę nagrać jakiś odcinek z PvP. Nie mów, że mój typ jest AFK. Serio? No nic. Jednego chociaż bedziszka rozdupimy. No i pewnie oni rozdupią nas. No ale głównie to chcę, żebyśmy mogli... Jezus Maria. Może jeszcze sobie pod ostatnią rundkę może sobie włączę czułość na miliard po prostu. A tryhardy, o nie, potrzebuję kilof, by ich rozwalić. Ej, typku, bo oni do nas lecą jakby. Weź nas obroń, bo mi się nie chce. I ja nie umiem, bo mam za małą czułość. I to o wiele za małą. Dobra. Go.
Dobra, widzowie, to się nie uda. Tyle powiem, że to się nie uda. No, wojany walone już sobie tak dobrze beda. Nie, ja chcę chociaż innego typa tutaj rozwalić. No ale tego widać nie zrobię. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Oczywiście jeszcze coś, by kupić sobie dobry kilo. Nie! Nie! Moja czułość! O nie, to się źle skończy. To się źle skończy. Nasz typ ochronił, dobra. Wiem, że mam jakiegoś ogara w teamie, a nie takiego nie ogara. Pyk, pyk, gaz. Dobra, teraz mieczyka nie kupię i tak na PvP nie będę z nimi leciał, bo sensu to w ogóle nie będzie miało. No ale chyba będę musiał. No chodź kozaku, chodź kozaku. Pa jak cię robię, pa jak cię robię. Nie no, nie robię cię, nie robię cię. Gościu jest u nas. Help me please. No i po bedzie. Chociaż spróbuję tego typa dodupić. 3 HP ma. Dobra, <laughs> pierwszy mój kill. Zarąbiście. Chyba będzie tylko jeden kill na całą rundę. No ale jeszcze spróbuję, no beda wątpię, że im rozwalę, bo to totalne wojany. Dobra, walę fireball jumpa do nich. Pyk, pyk. Nie jest tu. PvP. Kurde. No to ostatnia rundka, ale żeby w sumie nie było takiej słabej czułości, to teraz podkręcimy sobie czułość na maksa. Nie, to chyba będzie jeszcze gorsze, ale nie wiem. Więc widzimy się na arence. O kurde, mamy Wojana w teamie totalnego. Zarąbiście, mamy Wojan Beda. A ty czego tu do nas lecisz? Dobra, stawiam TNT-ka i tam lecę. O! A, dawaj, no. Czemu ty się w ogóle nie ruszał? Jezus, miałem 2 HP. O. Kurde. Nie no, ale to może być według mnie łatwiejsze. I to o wiele łatwiejsze niż 0. Pyk, halo. Tu jest mój typ. No nie. Będą na TNT-ka na ryj rzucali. A nie, no to po co tu się budujesz? A nie, rzuca TNT-ka na ryj. Uwaga! Ha, dobra, że mi nie rozwaliliśmy. Dobra! Nie! Help, help! Kurde, kurde, kurde! Dobra. Że niby dalej beda mamy. Będzie troll. Ach, idę się zemścić na żółtych, bo to za dużo. Chodź tu.
O nie, tak bym na moście nie spadł, to by było głupie. Dobra, mam super mało HP. Chodź tu, typie. Nie, pół HP. Kurde. No to na tym chyba skończymy ten odcinek. Dajcie subika, jeśli filmik wam się spodobał i to tyle. Niau.